Dobra, teraz chociaż. Halo, halo, siema. No git, git, tylko router mi wydupiło, bo siostrzyce nie działał. I musiała zresetować, żeby jej działał i mi nic nie powiedziała. Dlatego dostałem bombę taktyczną. Ech. Zapomniała powiedzieć, że korna wyłączony ta fajnie. Ech, dobra. Tu se kupię coś, tu. Myk. I to tyle w sumie. To reszta sprzedaż. Resztę nie potrzebuję. Będę chodził się bić 1 na 1. Coś mi jeździło o pisanie, jak zrobiłeś tą kamerkę. A, tutorial sobie obejrz na tym, na YouTubie. No tam trzeba po prostu wgrać tam plik, tam to, to, tamto. Trochę zabawy z tym. W skrócie. Dobra. No nie tu. Dalej. Dobra. Podejście V2, iście 1 na 1. <laughs> Kurde. Nie wiem, czy w ogóle to jest git, że będę chodził kurna 1 na 1. Dobrze, że w itemami skita, a nie. A dałeś tekst paka i Discordzie jest. Czemu masz mieć Minotaura? No bo chciałem się pobić bez bani i bez tej, bez elektry. Z wami. Żeby se przypomnieć, jak się totemy zakłada. <laughs> Bo już się wydupiłem.